Witamy w kolejnym odcinku programu Staszczyk Niezależnie. Dziś gościem Ireneusza Staszczyka będzie dyrektor Zespołu Szkół Elektryczno-Elektronicznych w Radomsku, Adam Jałkiewicz. Zapraszamy do oglądania.
Dzień dobry, witam na portalu radomsko dwadzieścia cztery kropka p l. Witam Państwa. Moim dzisiaj Państwa gościem jest dyrektor Zespołu Szkół Elektryczno-Elektronicznych, pan Adam Jałkiewicz. Witam serdecznie, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Nie wiem, czy dla również grona pedagogicznego, ale chyba dla uczniów wszystkich, którzy w tym roku rozpoczynają maraton, egzamin maturalny, to gorący okres.
Gorący ze względu nie tylko na temperaturę, ale ze względu na to, że nigdy nie wiadomo, co na tym egzaminie może się zdarzyć. To, co jest pewne, to na pewno zakres podstawy programowej.
Mhm. Czas pisania.
Nie. Czas pisania jest oczywiście znany, przybory, które można wnieść ze sobą, wiadomo, z czego nie można korzystać i oczywiście na to uczulamy naszych uczniów. Natomiast no, wyniki tego maratonu poznamy niebawem na samym początku lipca. To, co można powiedzieć, no to mają tak zwaną taryfę ulgową, tak, mają promocję z uwagi na to, że tak jak w ubiegłym roku nie ma egzaminów ustnych, co przypuszczam, że zdecydowana większość, za, za którą większość zdecydowana po prostu nie przepadała, tak, bo to, bo to jest jednak taka jeden na jeden spotkanie.
Ale też tak, ale było, yy, słuchać też takie komentarze, że niestety, ale ta młodzież będzie płaciła w sensie wiedzy ten okres pandemiczny, kiedy nauka była zdalna.
Na pewno, na pewno tak, dlatego że no nie wiem, ja mogę <laughs> mówić za siebie.
Mhm.
Ja jestem takim typowym Polakiem, który wszystko odkłada na ostatnią chwilę. Jeżeli mnie się po prostu nie zmusi, to, to, to z własnej nieprzymuszonej woli odkładam wszystko na ostatnią chwilę i twierdzę, że jakoś to będzie, tak?
Mhm.
No i też mamy takie sygnały od uczniów i tegorocznych maturzystów, i ubiegłorocznych maturzystów, a już w ogóle ubiegłorocznych to, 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 to tragedia, bo oni wręcz byli przekonani, że matura zostanie tak naprawdę odwołana, tak?
Mhm. Odwołana. Mhm.
I jeżeli chodzi o rekrutację na studia, to, to pewnie będą liczyły się oceny ze świadectwa ukończenia szkoły. No, jeżeli na to liczyli, no to, no to się po prostu przeliczyli, ale to było tak naprawdę widoczne w wynikach, tak, egzaminów maturalnych, no bo okazało się, że mniej więcej po dwadzieścia pięć procent, czy to z języka polskiego, czy z matematyki taka ogólnopolska była niezdawalność tych egzaminów, czego, czego raczej nie było.
To się przeliczy. Mhm. No właśnie. Panie dyrektorze, a pan pamięta swój egzamin w dojrzałości?
Pamiętam, pamiętam swój egzamin, to był dziewięćdziesiąty szósty rok, maj.
No co, wykuty był na blachę? Pan Adam, czy nie?
Nie, <laughs> nie. To znaczy to było jeszcze starego typu matura, tak? Czyli język polski pisemny, pięć godzin, także no, nie ukrywam, że akurat na języku polskim to tego czasu trochę było mało jednak, no takie porządne, na porządną rozprawkę czy porządne wypracowanie.
Mhm. Pisemny?
Natomiast jeżeli chodzi o matematykę, no to pięć godzin na, na trzy zadania to było znowu zdecydowanie za dużo, tak?
To się człowiek nudził.
To się człowiek nudził, tak.
A jeszcze chyba wtedy była wybrane dwa dowolne przedmioty do zdawania ustnie, tak?
Tak. To znaczy w ogóle jeżeli chodzi o drugi przedmiot, to do wyboru była matematyka bądź historia. Tak więc ja zdawałem akurat matematykę, ale, ale część kolegów zdawała historię.
Mhm.
I egzamin ustny, czyli obowiązkowo język polski plus dodatkowy przedmiot, tak?
Mhm. Dowolny. Mhm.
Tak, no miałem to szczęście, że byłem zwolniony z...
A ściągi były, proszę się przyznać.
<laughs> Znaczy...
Ja wiem, że uczniowie słuchają, <laughs> także...
Zapewne, zapewne były, tym bardziej, że <clears throat> no było losowanie, już wtedy było losowanie miejsc. Kolega obok z technikum uzupełniającego również siedział, oni mieli akurat inne zadania z matematyki, no trzeba było człowiekowi pomóc, tak? No tym bardziej, że to akurat kolega z pokoju, bo ja mieszkałem najpierw w internacie, później w bursie.
Czyli była wzajemna pomoc.
Oczywiście, że tak.
Panie dyrektorze, tak się zastanawiam, bo mm, jaka w chwili obecnej, bo to rozmawiałem z dyrektorem z jednych ze szkół mm, średnich, jaka jest w chwili obecnej rola dyrektora? Bo z perspektywy czasu dyrektor szkoły, no to był dyrektorem szkoły, prawda? A dzisiaj mi się wydaje, ta funkcja jest bardziej rozbudowana i bardziej trudna, bo to jest i również i menadżer, i człowiek, który musi zabiegać o wiele spraw, a przede wszystkim o ucznia, no bo jakby nie było, tu jest walka o ucznia, za uczniem idą pieniądze, także dobra szkoła, dobre kierunki to również dobrze rozwijająca się placówka.
Jest. Tak, znaczy no generalnie rzecz biorąc to dziewiąty mój rok dyrektorowania, za chwilę będzie od września dziesiąty <laughs> się rozpocznie, tak?
Mhm. Jubileusz.
I, i tak z perspektywy czasu faktycznie tych zadań jest coraz więcej. Zawsze była walka o, o ucznia.
Dzisiaj jest walka o tego ucznia nawet, bym powiedział, większa o tego dobrego ucznia. Dobrego w sensie, no nie takiego, który ma same piątki, szóstki, ale takiego, który faktycznie będzie się realizował w tych zawodach, które chcemy im zaproponować.
Który wybiera tą szkołę chyba po przemyśleniu, prawda? Nie z przypadku.
Tak, no ja będąc w ósmej klasie szkoły podstawowej, ja wiedziałem, co, co, czego chcę się uczyć dalej, tak?
Mhm.
I, i o tyle <laughs> było, nie wiem, czy, nie wiem akurat, czy, czy uczniowie mają aż tak sprecyzowane cele swoje życiowe, chociaż i tak nie robię tego, y, czego się uczyłem w szkole średniej, a na studia poszedłem, jak to się mówi, za ciosem.
A dzisiaj tak nie jest? Mhm.
Dzisiaj niestety okazuje się, że te wybory uczniów, one są często takie dziwne, bo koledzy idą, bo mama, tata kończyli tą szkołę, albo rodzeństwo kończyło tą szkołę, albo jest bardzo dobry klimat właśnie w szkole i na przykład tego faktycznie bardzo często, to znaczy z takimi informacjami się spotykamy.
Albo fajny jest klimat w tej szkole? Mhm.
Bywa tak, no bo tak jak w każdej szkole, tak, że uczniowie po jakimś czasie, nie wiem, po miesiącu, po, po dwóch miesiącach decydują się odebrać dokumenty, no bo twierdzą, że prawda, to nie jest szkoła dla nich.
Mhm.
My zawsze pytamy wtedy, co się dzieje, no bo musimy zdiagnozować, tak, problem, czy to nie wiem, czy to koledzy z klasy, czy koledzy ze szkoły dokuczają, czy może któryś z nauczycieli coś, nie wiem, powiedział takiego, że zniechęciło go.
Tak.
Nie. Mówią, że, że i klasa, i, i szkoła jak najbardziej w porządku, że pomylili się ze swoim wyborem. Czyli no, niestety okazuje się, że jakby te predyspozycje zawodowe, one nie są w zupełności odpowiednio badane gdzieś tam na gruncie szkoły podstawowej.
Mhm. Podstawowej.
No ale nie czarujmy się, piętnasto czy nawet czternastolatek nie do końca będzie, nie, nie, nie.
No właśnie chciałem to powiedzieć, no to jest młody wiek, no to są ludzie, którzy jeszcze nie są w stanie sprecyzować swoich poglądów zawodowych i przyszłości dalszej nauki.
Ale, ale właśnie, bo ja nie wiem, czy u nas w ogóle nie jest ten problem ze szkolnictwem, że oczywiście szkoła branżowa, jako ta, która powinna nauczyć konkretnego zawodu, ona powinna trwać trzy lata, ona powinna skupiać się faktycznie na tej części praktycznej, zawodowej, tak?
Mhm. Mhm. Zawodu.
Natomiast czy technikum a i liceum to powinny być szkoły, które dają możliwość szybkiego jakby przekwalifikowania się, dlatego że no nikt, przypuszczam, nie sądził, że gdzieś tam dwadzieścia lat temu, że będzie taki zawód jak programista, tak, albo technik reklamy, bo reklama jednak poszła gdzieś tam daleko do przodu.
Rozumiem. Tylko, no i wchodzi pan teraz w ten, w ten zaułek mojego pytania, bo tak jak kiedyś, od wielu, wielu lat, ja chodziłem do drugiego liceum, czyli szkoły, które ze, ze sobą sąsiadują.
Do liceum ogólnokształcącego obok był elektryk. To był jeszcze wtedy chyba zespół szkół elektrycznych, nie elektronicznych, tylko taka była krótsza nazwa. I każdy wiedział doskonale, że tam muszą iść, czy do tej szkoły idą młodzi ludzie, którzy w przyszłości będą elektronikami, elektrykami, wybiorą studia na Politechnice, a teraz te profile zupełnie zmieniają się. Tak jak pan powiedział, technik reklamy, inne jeszcze kierunki, ale to jest spowodowane czym? Tym, że faktycznie przyciągnąć młodego człowieka, który jeszcze nie ma sprecyzowanych planów, czy szukać po prostu nowych kierunków, żeby więcej uczniów przyciągnąć do swojej placówki. O.
Po części jest to suma wielu składowych.
Mhm.
No bo nie czarujmy się, ale wiele szkół będzie próbowało nęcić poten- potencjalnych kandydatów tak.
No walczyć o uczniów.
jakimiś, prawda, ciekaw- ciekawymi kierunkami, zachęcać do tego, aby uczniowie przyszli akurat do tej, a nie innej szkoły. Raczej bierzemy pod uwagę zapotrzebowanie na rynku pracy. Tak, tak jest, jeżeli chodzi o elektryków, elektroników, bo tutaj cały czas nie mamy automatyka, ale dlatego, że ten zawód został gdzieś tam kiedyś po prostu przy którejś reformie wycięty. A to niedobrze, dlatego że automatyk to jest tak zwany szef utrzymania ruchu, ale akurat na, w zawodzie technik elektronik czy technik elektryk my mamy przeznaczone godziny na taki przedmiot jak automatyka i sterowanie, więc spokojnie jesteśmy w stanie ich tego nauczyć, tak?
Mhm.
Informatyk, bo zapotrzebowanie jakby cały czas istnieje. Programista to jest nowy, wiadomo, zawód i też jakby zapotrzebowanie tutaj jest ogromne.
Mhm.
Jeżeli chodzi o reklamę, czasami tak jest faktycznie, że uczniowie nie do końca mają sprecyzowane i wiedzą, że nie będą elektrykami, nie będą elektronikami, tak, no bo nie, nie do końca ten wkrętak gdzieś tam w ręce potrafi, w cudzysłowie oczywiście, tak, kolokwialnie mówię, trzymać.
Mhm. Trzymać.
Nie będzie informatykiem na przykład, bo jego w ogóle chodzi o matematykę, to no jednak trzeba tutaj wykazać się, tak, troszeczkę tą matematyką na wyższym poziomie. Jego to nie do końca interesuje, on wie, że ze ścisłych przedmiotów nie do końca, ale bardzo podoba mu się szkoła, tak?
Mhm.
No i jest profil technik reklamy, przy czym to jest zawód, który jest i klasy to są, które są nakierowane na uczniów kreatywnych. Dlatego, że trzeba, tak, tak, dlatego, dlatego, że poza oczywiście grafiką, czy to wektorową, czy rastrową, no to Mamy również różnego rodzaju przedmioty i kwalifikacje później związane z wymyślaniem, tak, reklamy.
Którzy poradzą sobie i tu, i tu, prawda? Czyli wydaje mi się, że młody człowiek, który zamierza wybrać waszą szkołę, daję za przykład, i sobie pomyśli, no tak, ja tam z matematyki, ze przedmiotów ścisłym nie jestem zbyt dobry, mam tą słabą trójkę, czyli no tak, ale y, czyli boję się zaryzykować, iść do tej szkoły.
Ale mam to coś.
Robi błąd w tym momencie?
Jeżeli zupełnie nie ma pomysłu na siebie, ale jest osobą błyskotliwą i ma w ogóle na, pomysł na życie, to oczywiście, że zapraszamy właśnie do takiej klasy technik reklamy.
Mhm.
Dlatego, że tak jak już wcześniej wspomniałem, tam uczymy kreacji i uczniowie jak najbardziej kreatywni są tam mile widziani. Osoby, które od czasu do czasu pojawiają się u nas w szkole, chwalą bardzo, jak ta szkoła się, nie wiem, zmieniła, czy to kolorystycznie, czy co przybyło. A przybyło tylko i wyłącznie dzięki właśnie kreatywnym uczniom. Ta szkoła, ja zawsze powtarzałem, że zmienia się poprzez pomysły uczniów, czy słynne łazienki, które glamour tak zwane, które zostały, prawda, wykonane dla dziewcząt, czy Elektryk Cafe, różnego rodzaju inne miejsca jak Square, czy, czy Electrocity. To wszystko tak naprawdę powstało dzięki pomysłom uczniów, ich zaangażowaniu, dlatego że oni też część pracy musieli wykonać, pomocy oczywiście i nauczycieli, i rodziców.
To w takim razie, panie dyrektorze, teraz zrobimy taką małą no, reklamę. Jakby pan zachęcił tych wszystkich, którzy teraz niedługo, nie, już odebrali chyba świadectwa w klasie ósmej, prawda? Bo to, nie, jeszcze nie, bo to jest do maj, bo mi się pomyliło ze świadectwami w liceum.
Nie, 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 nie. Nie, to znaczy yy, tak, yy, yy,
I zamierzają teraz co? Szukają szkoły. Dlaczego powinni wybrać zespół szkół elektryczno-elektronicznych w Radomsku?
znaczy yy, yy, ja, ja nie wiem, czy jestem w stanie dwoma zdaniami powiedzieć, natomiast yy, ja wiem, co mówią uczniowie, bo to zawsze trzeba pytać tak naprawdę uczniów, bo czy to będzie dyrektor, czy to będzie nauczyciel, to yy, wiadomo, <laughs> wiadomo, że my możemy zachęcać i, i różne bajki, prawda, opowiadać, a istotny jest przekaz od uczniów i e, nierzadko ci uczniowie, którzy e, są w szkole i e, mają no, średnie, czy nawet poniżej średnich e, ocen, e, oni nie zrażają się, oni przychodzą i oni e, mówią wręcz: wie pan co, Ja może nie mam wysokich tutaj not.
Dwoma zdaniami, czyli taka reklama. Aha. Mhm. Tendencyjne odpowiedzi. Mhm. Mhm.
Ja wiem, czym to jest spowodowane i to jest bardzo dobre, że jest świadomy, tak, skąd takie akurat noty, a nie inne, ale do tej szkoły po prostu chce się przychodzić.
No i to będzie puenta naszej rozmowy dzisiaj. Dziękuję panu bardzo za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję również. Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Program Staszczyk Niezależnie na portalu Radomsko dwadzieścia cztery to był. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia.